Dlaczego przyszłyście tak wcześnie do szkoły?
Czekamy na koleżankę, musimy porozmawiać o wakacjach.
Jeszcze żyjecie wakacjami, czy już pomału zaczyna się szkoła, trzeba myśleć o nauce?
Chyba jeszcze wakacje. Trzeba o szkole.
Przepraszam, co wy tu robicie?
Przedstawienie na rozpoczęcie roku szkolnego.
Siedzę i udaję, że się znam na tym.
Jesteś specjalistą od nagłośnienia, tak?
Można tak powiedzieć.
Do śpiewania gramy. <laughs> Dziewczyny też śpiewają, to są takie uniwersalne.
Co ty tu robisz?
Tańczę, chyba widać.
Ale po co? Ale po co?
Dla uciechy tłumu.
A ja mógłbym zatańczyć z wami?
Proszę spróbować.
Kurczę, nie mam takiego fajnego stroju jak wy.
Bez znaczenia. Teraz.
Edy, seta. Przepraszam, pani jest absolwentem tej szkoły, tak?
Jestem absolwentem.
Proszę powiedzieć, dlaczego pani tutaj przychodzi, skoro teraz czas na studia albo na pracę?
No czas na studia, ale jednak jest jakiś sentyment do tej szkoły. A tu jest taki zwyczaj, że właśnie 1 września spotykamy się z absolwentami na balkonie. Dzisiaj jest brzydka pogoda, miało nas być więcej, może jeszcze ktoś przyjdzie, ale jesteśmy.
Wychowawcą jest pani profesor Mariola Rutnicka.
Tak właśnie rozpoczyna się rok szkolny w Chrobrym. Przejdźmy teraz do podstawówki.
To klasa ogólna.
Nasze pierwszaki to miłe dzieciaki. Z bijącym sercem stoją przed szkołą. Jak im tu będzie? Chyba wesoło. Powiedzcie mi, co tutaj się dzieje?
No, rozpoczęcie roku szkolnego.
Chciałam bardzo serdecznie powitać wszystkich, którzy pomimo tej niesprzyjającej pogody jednak dotarli do szkoły.
Kto się cieszy, że jest w szkole? Dobrze. A rodzice się cieszą, że ich dzieci są w szkole? Kto się cieszy, ręka do góry. Kim chcielibyście być w przyszłości?
Policjantem. Policjantem.
A Wiktoria?
Fryzjerką.
Fryzjer.
Piosenkarką.
Piosenkarką.
Artystką. Kierowcą. Narciarką. Piłkarką.
Piłkarką. A chłopcy?
Piłkarzem. Policjantem. Fryzjerką. Piosenkarką. Piosenkarką. Piosenkarką.
Nikt dziś na szkołę tu nie narzeka. Jeszcze nie wiedzą, co na nich czeka.